Bieg. Wyścig 14. Tor A Grzegorz Zengota, kask czerwony. Obok niego Piotr Pawlicki w kasku żółtym. Rafał Szombierski pojedzie w kasku niebieskim i w kasku białym ten, który tak fantastycznie spisał się przed momentem, a więc
I również na motocyklu Pawlickiego.
Baliński. No trudno się dziwić, jak mu tak bardzo dobrze poszło. Zresztą było widać ze startu, prawda, jak ten motocykl wydarł, jak to mówią zawodnicy.
Tak. Być może temu motocyklowi troszeczkę widać było, by brakło siły do dociągu, ale bardzo dobrze się spisywał na trasie i sam start również był bardzo dobry, zwłaszcza z miejsca, jak wyskoczył i od razu złapał przewagę.
No i dwa bardzo ważne wyścigi. Dla Leszna, dla Częstochowy, dla Torunia i dla Wrocławia. I jak to wszystko się zakończy. Ależ emocji. A dźwiękowiec puszcza nam słynną melodię z serialu kultowego Stawka większa niż życie.
Podgrzewa atmosferę, tak.
Stawka większa niż życie. No i jedziemy, drodzy Państwo. Zengota, Piotr Pawlicki, Szombierski i Damian Baliński. 14. wyścig w Częstochowie. No i jak kto ze startu w kasku czerwonym bardzo dobrze Zengota, ale za nim para gości. Jedzie Szombierski na ostatniej pozycji. No i teraz będzie Zengota wściekle atakowany, a to przez Balińskiego, a to przez młodszego z braci Pawlickich, ale jak na razie radzi sobie Zengota doskonale. No 3 punkty jego tutaj, to byłaby dla miejscowych wspaniała sprawa. No i mam wrażenie, że odjeżdża Grzegorz Zengota zawodnikom w kasku białym, żółtym, a tam z tyłu jeszcze włączy się do tej rywalizacji z całą pewnością Rafał Szombierski. Proszę, jak Szombierski już jest blisko, on tam szarżuje po szerokiej, obejrzał się teraz Piotr Pawlicki, no ale proszę, Szombierski już jest trzeci, za chwileczkę może być drugi, to jest bardzo prawdopodobne. Szombierski czy Baliński? Szombierski wypycha Balińskiego na zewnętrzną. Baliński troszeczkę jakby stracił rytm jazdy, będzie się napędzał pod bandą, ale nie da rady. No proszę, wielki bohater tego wyścigu i tego meczu, Rafał Szombierski jeszcze atakuje Baliński, nie dał rady, a więc 5-1. No i wielka, wielka radość na stadionie w Częstochowie, bo znamy już odpowiedź na pytanie, czy drużyna Lwów wystartuje w Enea Ekstralidze w przyszłym sezonie. No wygląda na to, że wystartuje.
No troszkę to był taki mały odwet przy okazji na Baliński, sportowy odwet Szombierskiego, który pokazał mu w ostatnich metrach, że to on jednak tutaj wygrywa i to w sportowym stylu.
Tak, tak. Znakomicie Grzegorz Zengota fantastycznie zaczął i fantastycznie kończy zawody. Szombierski drugi, Baliński trzeci, Piotr Pawlicki czwarty. 45-38, 7 punktów. No i jeżeli wygrają jeszcze zawodnicy Włókniarza ostatni bieg, chociażby 4-2, No to wtedy bonus jeszcze zostanie w Częstochowie.
Tak, na początku wydawało się, że to Baliński będzie w stanie wyjechać tutaj na pierwszą pozycję, jednak bardzo dobry start Zengoty, który od razu wyszedł na prowadzenie, spowodował jakby ustawienie takie dosyć ciasne tutaj pary leszczyńskiej, którą bardzo ładnie rozpracował znowu Szombierski. Napędzał się sporo czasu, łapał prędkość, szukał ścieżki dla siebie, to po zewnętrznej, to po wewnętrznej. Najpierw wyprzedził jednego zawodnika, a później na ostatnich metrach wyprzedził Piotra Pawlickiego, który najpierw wyprzedził Balińskiego, a później na ostatnich metrach Piotra Pawlickiego i to naprawdę w pięknym stylu. Po takim wypadku obolały, niesamowita siła, wola walki w tym zawodniku, no godne naśladowania.